Cześć wszystkim, z tej strony Monia z kanału Flamazing Girl. Zjawiam się dzisiaj z nowym filmikiem. E, słuchajcie, dzisiaj szykuję się na imprezkę do mamy, ponieważ ma urodzinki, więc muszę jakoś wyglądać i postanowiłam, że przygotuję się z Wami, więc takie będzie małe get ready with me i przy okazji przetestujemy troszkę nowości, e, które tutaj nagromadziłam, więc słuchajcie, nie przedłużając, mam na sobie nałożoną pielęgnację, e, krem z S P F-em, ten, który widzieliście w poprzednim filmie. No i słuchajcie, co ja chciałam przetestować, w ogóle jakoś jaram się mocno, jak nigdy, tymi kosmetykami, bo e, jakoś do tej pory z Hean używałam tylko puder pod oczy. E, a teraz słuchajcie, skusiłam się na krem e, C C Vital Skin, Hyaluronic Acid Collagen Niacin Microbion. Słuchajcie, e, jeśli chodzi o ten produkt, to on tutaj ma taką e, pompeczkę. Prezentuje się tak, słuchajcie, jest dosyć gęsty, taki treściwy. I ja mam w ogóle kolorek, bo Wam nie powiedziałam, najjaśniejszy, jedyneczkę, czyli to jest chyba light. Czekajcie, gdzie to już tu jest? Ten odcień, tak, zero jeden light, bo wszystkie inne były wyprzedane, ale ja mam ostatnio problem, że strasznie mi się odcina szyja. Nie wiem, czy się tak mocno utleniają te produkty. Zobaczcie. Tak prezentuje się ten krem. Pachnie tak troszkę ziołowo, także wydaje się ten zapach całkiem spoko. Wiecie, niektórzy tak mają, że jak ziołowe produkty nakładają na twarz, to od razu mi się wydaje, że to jest lepsze, zdrowsze. Także ja sobie nałożę na połowę twarzy i zaraz zobaczymy. Nałożę sobie palcami, ponieważ e, potraktuję to jako krem C C, B B. Okej. No zobaczcie, tak wygląda ta połówka, gdzie nałożyłam ten krem C C i tak wygląda ta, która jest sauté. I powiem Wam, że fajne uczucie, gładziutka cera, ujednolicony koloryt. Tutaj mam więcej tych przebarwień, także zobaczymy, jak sobie poradzi. No i sprawdzimy, czy można go budować. Także nakładam dalej.
Zróbmy tak, że ja będę na siebie nakładała ten podkład, a w międzyczasie e, przeczytam Wam, co tutaj obiecuje producent. E, Także jest to lekki, kryjący krem C C dla delikatnej skóry. E, Bogata formuła łączy funkcję podkładu, korektora, kremu nawilżającego i serum odżywczego. Świetnie kryje niedoskonałości, ujednolica koloryt, wygładza i poprawia kondycję skóry. Zawiera aktywne nawilżacze, kwas hialuronowy, wyciąg ze śluzu ślimaka, ujędrniający kolagen oraz odżywcze naturalne oleje, między innymi arganowy, babasu, marula i makadamia. Dodatek biotyny, niacyny, witaminy E zapewnia zdrowy, promienny wygląd cery. Kompleks soli mineralnych oraz mikrobiomu wzmacnia naturalną barierę ochronną skóry. Mineralny filtr S P F czterdzieści chroni przed szkodliwym promieniowaniem U V A i U V B. Zobaczcie, tak to wygląda bardzo naturalnie. Nie mam wrażenia, że mam jakąś maskę na twarzy. Czuję takie nawilżenie jak na razie i zaraz zobaczymy, tutaj postaram się sobie dołożyć troszkę. Słuchajcie, tak się prezentuje to na chwilę obecną. Jak na razie ten efekt mi się podoba. Zobaczymy, czy nie powchodzi mi tutaj, wiecie, w zmarszczki mocno, czy się strasznie nie wyświeci. Zobaczymy, jak na razie. Słuchajcie, pierwsze wrażenie naprawdę podoba mi się. Dalej lecimy, słuchajcie. Tylko może, może na... Albo dobra. Konturowanie na mokro. Z Miyo we współpracy z Beauty V Tricks, InstaShape Wet Contouring Collection. I słuchajcie, w tym zestawie jest yy, trio. Rozświetlacz, bronzer oraz róż. Tak się prezentują, tak zapakowane są jeszcze dodatkowo w kartoniku. Ja raczej konturowanie takie na mokro robię sobie już od wielkiego wyjścia, czyli dzisiaj. Yy, I nałożymy sobie cream bronzer Sweet Brownie. Wam pokażę, już mam rękę ubrudzoną. O, tak się prezentuje ten brąz. I wiecie co, ja też sobie nałożę to palcem, o kurde, trochę przeszalałam. On się wydaje dosyć taki ciemnawy. Mam nadzieję, że to teraz spoko rozetrę. Pachnie bardzo ładnie. Takimi perfumami trochę. O kurde, bateria, no jak zawsze. No nie wierzę, po prostu takie rzeczy tylko ze mną. Przeszalałam z tym bronzerem, słuchajcie. Zaraz tutaj będziemy ratować sytuację. Ale zobaczcie, daje się to fajnie rozetrzeć. Wtapia się fajnie w podkład, właściwie w ten krem C C. Także spoko, <laughs> sytuacja uratowana. Zobaczcie. Nie jest za ciemny, nie jest za jasny, jest w sam raz. Lecimy z różem. Róż się nazywa Cotton Candy.
Tak prezentuje się róż, dosyć jaśniutko. Też ładnie pachnie, troszkę inaczej. Fajny taki troszkę brzoskwiniowy. Zobaczcie, tak to wygląda na chwilę obecną. I lecimy jeszcze z rozświetlaczem. Może się nie rozładuje. Rozświetlacz natomiast prezentuje się tak i jest to Vanilla Milkshake. Ciekawe, czy będzie pachniał waniliowo. O nie, o nie, o nie. Brawo ja. No, jest glow. Pojechało. Ostro. Proszę bardzo, tak się prezentuje ten rozświetlacz. To tylko trochę dołożę. Zerknę sobie w lusterko. Powiem tak, rozświetlacz jest bardzo delikatny, także jeśli ktoś nie lubi mocnego błysku, to będzie opcja dla Was. Tak wygląda na razie konturowanie na mokro. Tutaj proszę bardzo jeszcze raz zerknijcie sobie na swatche tego trio. Naprawdę fajna opcja, myślę, że na lato jak znalazł. Także za chwilkę do Was wracam, tylko podładuję trochę kamerę. Dobra, trochę podładowałam, mam nadzieję, że wystarczy. Proszę łapać ostrość jej. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Nałożę sobie jeszcze szybciutko korektor. Mój korektor to będzie ten z Bell Moist w odcieniu zero dwa Medium. A, na powieki nie chciałam, no dobra. Już trudno. Zaraz przetestujemy, słuchajcie, kolejną nowość. Jaką, słuchajcie, jest Fresh Roses Hean. Jest to puder pod oczy, słuchajcie, ultra lekki, odświeżający puder pod oczy w kolorze pudrowego różu. Przedłuża trwałość makijażu, nadając promienne wykończenie, tuszuje cienie pod oczami oraz oznaki zmęczenia. Ja mam ten poprzedni, słuchajcie, Lightening Secret Eye Powder i stosuję go na co dzień. Dużo było zarzutów pod kątem tego właśnie Pierwszego, że mocno bieli, dlatego trzeba z nim uważać i za dużo go faktycznie nie nałożyć. Ale jak już się ogarnie, jaka to ilość powinna być, to nie ma problemu. Teraz tak, na to oko właśnie nałożę ten biały, żebyśmy zobaczyli, czy jest jakaś różnica. Jak widzicie, nic mi nie wybielił. Aha, no brawo, powinnam jeszcze rozetrzeć. Ja dzisiaj to jestem po prostu mistrz. A na drugie oko nałożymy tą wersję różową, tylko wezmę inny czysty pędzelek. Zobaczcie, on, prezent... <laughs> on prezentuje się tak. Sobie zerknę trochę, słuchajcie, do lusterka. Zobaczcie, tak się prezentuje jedno oko, tak prezentuje się drugie. Na, myślę, że na kamerze Wy tam jakoś tego mocno nie będziecie widzieli. Jest delikatna różnica. Ten róż myślę, że neutralizuje właśnie tak te zasinienia pod oczami. Ja tutaj na mega przybliżeniu właśnie tak to widzę. Tutaj mam taką jakby trochę bardziej większą podkówkę, ale słuchajcie, no będę go testowała dalej. Zobaczymy też, jak pod koniec dnia to będzie się prezentowało. Teraz sobie przypudruję całą twarz. I weźmiemy tym razem Znam Setting Loose Powder, ale z glinką i ochronną mikroalgą. Boże, słuchajcie, ja za tym pudrem to jeździłam po prostu w tylu byłam Rossmannach i koniec końców kupiłam go w Nowym Dworze. Nie, w Pruszczu Gdańskim. On jest z taką delikatną drobiną, także jest troszkę rozświetlający. I powiem Wam, że jeśli chodzi o te pędzle z Jessup czy tam Jessup, trochę gubią mi włosie i tak się trochę martwię, bo chyba to nie powinno mieć miejsca. Zobaczcie, tak to się prezentuje. No, uwielbiam wszystkie te pudry z Nam, także Wam polecam. No i dobra, i lecimy. Teraz sobie mm, przetestujemy. Mam tutaj kolejną nowość z Hean Lamination Brow Gel. Gel, ultramocny żel, perfekcyjnie dyscyplinuje i układa brwi, tworząc efekt laminacji. Odporny na rozmazywanie, nie skleja włosków, nie kruszy się, zapewnia wilgotną, wielogodzinną trwałość. I porównam go do tego z Benefitu, który jest sztosem. Myślę, że pierw sobie tutaj odmaluję leciutko brwi. W tym celu tutaj będę używała tego Trio z Bell, kupionego w Biedronce.
Oczywiście dzisiaj wszystko przeciwko mnie. Kamera się rozładowała, karta S D pełna i o, i tak to wygląda. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Coś ewidentnie w tym jest, bo niby nie mam mało czasu, ale jakoś tak chcę wszystko zdążyć ogarnąć. Więc słuchajcie, brwi powiedzmy wstępnie zrobione i teraz znowuż na to oko sobie nałożę właśnie z Benefit produkt, który faktycznie no daje to utrwalenie mega. One są tak jakby sklejone. Ja nie mam może jakichś niesfornych włosków, nie mam z tym problemu, co prawda mam krzaki, ale słuchajcie, nie jest tak źle, że one się żyją swoim życiem. Zobaczcie, tutaj jest taka dosyć mała szczoteczka, precyzyjna. Pachnie jakoś niekoniecznie. Wydaje mi się, że jest gęstszy w porównaniu do e, Benefitu. Zobaczcie, jak ja sobie je w ogóle tak wyczeszę. To ja w ogóle chyba muszę je skrócić, bo normalnie labusz. No, jest moc. Jest moc, słuchajcie. Teraz poczekam, aż wyschną. W międzyczasie, słuchajcie, nałożę sobie cień bazę z Glam Shopu w kolorze, kolorze guma balonowa. Ja mam już żółty i miałam, słuchajcie, e, możliwość korzystania z tych cieni, jak byłam na szkoleniu z Adą Grodkowską. Słuchajcie, guma balonowa. Także tak, jak byłam na szkoleniu właśnie z Adą Grodkowską, to było tam troszkę tych kolorków do wyboru i ja sobie je używałam właśnie testując jako bazę pod makijaż, także zobaczymy. Powiem Wam, że ten cień jest dosyć taki gęstawy, ale spokojnie sobie go tu palcem rozetrę i myślę, że to będzie fajna nasza baza pod cienie. No, faktycznie jest balonowo. I teraz sprawdzę te brwi. Jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, wezmę paletkę. I dzisiaj będziemy korzystać z paletki właśnie Too Faced White Chocolate Bar. Użyjemy sobie pędzelka, słuchajcie, dwieście dwadzieścia osiem i użyjemy właśnie tutaj tego różu. On jest z lekką drobiną. Będę dzisiaj wyglądała przesłodko.
Teraz wezmę sobie pędzelek, słuchajcie, dwieście trzydzieści jeden i użyję tego tutaj cienia Cake Butter, a ten poprzedni to był Frosted Apricot. I wezmę sobie troszkę tym brązem, znaczy taki to jest brzoskwinia. O, widzicie, jak się sypie ten pędzel? Ok, i teraz polecimy sobie z tym cieniem Exotica, fajnym, błyszczącym. Machnę sobie go tutaj na górę. On jest taki błyszczący, orzeźwiający, rozświetlający trochę to spojrzenie. O kurde, nie ten, nie ten. I on jest raczej taki chłodniejszy w tonach, także fajnie e, wyrówna ten balans. Ok. Jeśli chodzi o dolną powiekę, powiekę dwieście trzydzieści będzie to cień i użyję właśnie tego chocolate syrup, syrup, czekoladowy syrop. O tak, machnę sobie tutaj dolną powiekę właśnie. On tak wpada w troszkę w fiolet, więc tutaj trzeba uważać, żeby nie było, że będziemy mieli podbite powieki, znaczy pod, podbite oko. Teraz użyję mojego pędzelka z Zoevy i zrobimy leciutką kreskę i użyjemy tego cienia Smoked Sea Salt. Też jest on bardzo delikatny, słuchajcie, taki. Dobra, kochani, oczy skończyłam, dodałam jeszcze błysk z Glam Shopu. Zobaczmy brwi. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ten tutaj e, z Hean produkt, faktycznie mocniej trzyma te brwi. E, bardziej są jakby sklejone, nie zostawia takiej poświaty, właściwie takiego białego e, nalotu jak przy używaniu mydełek do brwi, także powiem Wam, że no fajnie się sprawdza, fajnie się sprawdza, jest o wiele tańszy przede, przede wszystkim w stosunku do produktu z Benefitu. Także słuchajcie, no jest to, wygląda to obiecująco. I słuchajcie, kolejna rzecz, mam tu jeszcze tak dwie kredki z Glam Shopu, ale jest jedna jest różowa, druga jest żółta i nie chcę tutaj, wiecie, przesadzić z tym makijażem. Boże, dzisiaj wszystko po prostu przeciwko mnie, why?
Słuchajcie, i kolejna rzecz, tusz z Hudy Beauty, Late Lashes, The Best Lashes, Major Volume, Dramatic Curl and Insane Length. Tak, czyli ma dawać wszystko, pogrubiać, wydłużać i w ogóle być sztosem. Także słuchajcie, zobaczymy. Aha, i tutaj mamy tak, dwie strony. Z jednej strony mamy volume, z drugiej strony mamy podkręcenie i długość. Ja chyba wolę podkręcenie i długość. Ok, to się prezentuje tak. Czekajcie. No dobra, nałożę Wam pierw na jedno oko, zobaczymy, jak to się prezentuje. Z tuszem jest często, że tak, że na początku, jak one są jeszcze takie bardzo mokre, to niekoniecznie widać ich efekt. No słuchajcie, podkręcić to na pewno podkręcił, nie wiem, czy Wy to widzicie. Wydłużyć też wydłużył. A na drugie oko, słuchajcie, machnę sobie pogrubienie i zobaczymy, czy jest znacząca różnica. No tłuszczota jest inna, jak widać. Ten już jest gęstszym produktem. Ale też, słuchajcie, też sobie daję radę z wydłużeniem. No, ale troszkę skleja. No i ma się machnęłam. Dobra, woja. Troszkę to samo opakowanie jest dosyć takie nieporęczne. Bo haczę tu sobie o nos. Także słuchajcie, nie wiem, czy widzicie różnicę. Ja, jeśli chodzi o, mm, o tą stronę, to wiem, czuję, że produkt jest gęstszy, ciężej się go rozprowadza i mocniej skleja rzęsy. Ten był bardziej płynny. Ale słuchajcie, spróbuję sobie dołożyć na tą stronę yy, tego tuszu pogrubiającego. Zobaczymy, czy... No tak, oczywiście się dziecko ubrudziło. Czy coś tu da? No, jest lepszy efekt. Wydaje mi się, że jest lepszy efekt, więc jak stosować, to obie strony. Więc jeszcze z tej drugiej sobie dołożę. Także tak prezentuje się ten tusz na oczach. I słuchajcie, machnę sobie jeszcze jakoś usta. I użyję tutaj konturóweczki. Może z Lovely Pink Poison.
I do tego, słuchajcie, też jest mm, pomadka. Tylko czy ja ją znajdę? Jest. I do tego jest pomadka matowa. Słuchajcie, z moimi ustami malowaniem moich ust jest tak jak u niektórych z eyelinerem, słuchajcie. Ja poprawiam, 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 zawsze mi się coś nie podoba, bo one są jakieś takie asymetryczne, nie wiem. I słuchajcie, i na środeczek sobie machnę z Bell Glitter Lip Topper. Tylko na środeczku, żeby fajnie mi się tutaj błyszczało i mieniło. Spsikam się fikserem, słuchajcie. Słuchajcie, no i tak się prezentuje, gotowa na imprezkę urodzinową z mamcią i z całą resztą rodzinki. Także słuchajcie, takie dzisiaj oto nowości dla Was miałam. Wiem, że filmik był chaotyczny, ale słuchajcie, ja jestem chaotyczna, no taka prawda, co ja bym nie zrobiła, nie zaplanowała, to zawsze po prostu wszystko inne się dzieje, albo czegoś nagle zapomnę. No po prostu ja nie jestem pewnych rzeczy w stanie przewidzieć, bo po prostu no tak mam, no i cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz. Także mam nadzieję, że Wam to mocno nie przeszkadzało, że będziecie ze mną dalej. Ja postaram się poprawić, ale to jest po prostu wyższa siła. Także słuchajcie, ten produkt na razie C C Hean mi się mega podoba. Te trio z Miyo, jak nie czuję, że rymuję, naprawdę no jest mega, wygląda bardzo naturalnie, zobaczcie sobie. Ja tutaj mogę jeszcze dołożyć produkty na sucho, ale nie czuję takiej potrzeby, ponieważ one w ogóle się nie transferują, także to jest fajne, że w większości produktów do konturowania zawsze jeszcze tam dajecie te produkty na sucho. Ja tutaj nie czuję takiej potrzeby, więc to jest fajna opcja na lato, zwłaszcza że to jest wodoodporne, także słuchajcie, gdzieś tam na wakacjach tu się wykąpiesz albo nawet się spocisz i to po prostu nie schodzi. Puder pod oczy z Hean, jak na razie fajnie, słuchajcie, nie widzę jakiegoś, jakiejś mega dużej różnicy, poza właśnie, tak jak Wam wspomniałam, z tym zacienieniem, że troszkę jakby to niweluje, więc chyba o to chodzi, więc spróbujcie sobie koniecznie. To na razie jest, słuchajcie, jakby na superglue ktoś mi te brwi wziął. Ten też jest super, ja nie mówię, że nie, ale słuchajcie, jak mam do wyboru dwie wersje, no to wybieram tańszą, no sorry, taka prawda. Te produkty Wam polecam, one stanowią fajną bazę i potem, słuchajcie, wystarczy już, potem wystarczy tylko nałożyć delikatnie cień, rozetrzeć i No i problem z głowy, że tak powiem. Także macie już gotowy makijaż, macie bazę pod makijaż. No i te cienie lepiej się trzymają i też mają dzięki temu lepszą pigmentację. Jeszcze sobie tutaj poprawię, bo tutaj, o, oczywiście mi się to troszkę rozmazało. No, także naprawdę jestem mega zadowolona z tego mojego e, haulu zakupowego, naprawdę z tych nowości, które e, wyhaczyłam ostatnimi czasy, bo naprawdę jeśli chodzi o kosmetyki, ta branża mega się rozwija, wszystko idzie do przodu i to w dobrą stronę i to naprawdę jeśli chodzi o drogeryjne produkty, możecie znaleźć super perełki. Także makijaż budżetowy jest jak najbardziej e, spoko. Jeszcze mgiełka na koniec Cherry Blossom. No i pięknie. I jestem gotowa, słuchajcie, na wyjście. Jeszcze jakieś kolczyki ubiorę pewnie. No i to tyle. Makijaż prezentuje się tak, taki delikatny, no ale słuchajcie, no jest czternasta. E, oczywiście odezwę, znaczy nie wiem, czy to jest takie oczywiste, bo zazwyczaj mówię, a potem nie wracam, więc, e, ale teraz sama jestem ciekawa, jak ten, te produkty utrzymają się na twarzy, zwłaszcza ten krem C C. E, więc wrócę do Was z takim podsumowaniem, czy się wyświeciłam mocno, czy powchodziły mi zmarszczki, e, bo naprawdę wygląda na razie obiecująco. Także na razie się z Wami nie żegnam, bo za chwilkę do Was wracam. I słuchajcie, jako że niestety ostatnio wróciłam z imprezy troszkę, <laughs> wiecie, wcięta, nie chciałam już Wam nagrywać tego podsumowania, bo mogło być różnie, ale używam ten krem C C z Hean już cały tydzień, tak samo te trio do konturowania i dzisiaj też miałam na sobie, bo wchodziło mi tutaj troszkę w zmarszczki. Ja w pracy noszę maseczkę cały czas, także no z nosa wiadomo, ten podkład też się troszkę starł, no ale słuchajcie, komfort na twarzy naprawdę jest megaśny. Nie czuję w ogóle, że mam podkład na sobie. Faktycznie wyrównuję koloryt. Nie muszę tylko używać korektora tutaj punktowo na żadne, e, wiecie, moje niedoskonałości, więc słuchajcie, jak dla mnie e, sztosik. E, tego szukałam, sorry, że masz czoło, ale słońce mnie tu e, razi. E, także wypróbujcie sobie koniecznie. Myślę, że to będzie fajne rozwiązanie na to. Wszelkie kremy C C, B B e, to jest e, super opcja na takie warunki atmosferyczne jak dzisiaj. No, a jeśli chodzi o ten e, z Hean, naprawdę Wam polecam, bo jest fajny, ma leciutką konsystencję, nie jest taki gęsty jak Missha, nie jest szarawy jak Missha, mimo że ja Missha lubię, ale no wiem, że niektórzy mają zarzut pod tym kątem, więc e, myślę, że ten Hean Wam przypasuje i z tego co wiem są trzy kolorki do wyboru, także spokojnie znajdziecie coś dla siebie. Ja mam jedynkę i jest dla mnie idealna, no ale jestem bladzioch, także tyle w temacie. Dobra kochani, żegnam się z Wami e, dzisiaj, e, subskrybujcie, lajkujcie, e, no zostawcie jakiegoś komenta po sobie, będzie mi bardzo miło. No i dołączajcie do grupy flamingowej rodzinki. Do następnego filmiku, kochani, pa pa, cześć!